Oryginalny styl, od Heyah do Jamala będzie krew twoją pił. Oryginalny styl, od Heyah do Jamala będzie krew twoją pił. Człowieku, oryginalny styl, od Heyah do Jamala będzie krew twoją pił. Oryginalny styl, od Heyah do Jamala będzie krew twoją pił. Właśnie stał nowy dzień, jeszcze raz do zdobycia cały świat o tym wie. Właśnie wstał nowy dzień, jeszcze raz Jamal składa jak a ja. Właśnie wstał nowy dzień, jeszcze raz do zdobycia cały świat o tym wie. Właśnie wstał nowy dzień, jeszcze raz Jamal składa jak a ja. W ciągłej podróży od jednego bitu w bit, byleby tylko dalej do przodu, nie zatrzyma mnie nikt. Patrzę w okno, słońce jakby do mnie uśmiechnięte. Nie myślę teraz o tym, co jest chore, pokrętne, nieźle pierdolnięte, życie codzienne. To jutro jest mi teraz obojętne, no bo ja wiem gdzieś tam w środku, że wszystko będzie dobrze. Do kogoś to przesłanie przecież musi tam dotrzeć. Wychodzę z domu, no i jestem już na schodach. W powietrzu pusty bit, nic ująć, nic dodać, dobra pogoda, jak życiodajna woda. Czuję, że niczego nie żałuję, nic mi nie szkoda. Pod nogi zamieciona każda jedna kwota, to dobra jest metoda na zbyt, wiesz jak jest, słuchaj mioda, czy ci się to podoba, czy nie. Gdy słyszałem raka ma hip-hopy, idę dalej i mijam same uśmiechnięte twarze. Nie wiem jak to się dzieje, nie wiem co się okaże. Na rogu bloku z daleka ludzi kojarzę. Z nimi właśnie nasze codziennego dnia bagaże. To pierwszy marihuany, to właśnie raka ma style, dzień w dzień ujarany. Przybyliśmy mięśni, gadamy, plan ustalamy. Jaramy to co jarać mamy i na to ruszamy. Rytmie z miłością tu każdy to wie. Robimy to co chcemy, wysyłamy do ciebie. Nie intrygujemy, bo dobrze się czujemy. Żyjemy jak żyjemy, dopiero potem odpoczniemy. I wbijam się w beat spontanicznie. Kolejny raz śpiewam te historie uliczne. W dziwnej symbiozie z naturą czuję się szczęśliwy. Problemy gdzie zniknęły, jestem wolny, prawdziwy.